Cześć, witam Was na kanale Pogadajmy o komiksach. Dzisiaj chciałem pokazać Wam pełne trzytomowe wydanie Knightfallu. Są to trzy omnibusy wydane w 2018 roku, o ile się nie mylę, oczywiście w Stanach Zjednoczonych, nie w Polsce, więc są to historie, które trzeba, no, które napisane po angielsku. Knightfall, Knightquest, Knightsend. I jest to na chwilę obecną najpełniejsza forma wydań zbiorczych zawierająca tą długą historię, czyli trylogię Knightfallu. Jak to jest wydane przede wszystkim? Mamy oczywiście, wiadomo, twardą oprawę. Wszystkie tomy są z obwolutą, pod obwolutą mamy dokładnie tą samo, co na obwolucie, z tym, że bez tych tutaj napisów tytułowych. Uważam, że jest to całkiem fajna sprawa, bo gdyby nam się obwoluta gdzieś tam, wiecie, no, stojąc na półka, kiedy to stoi na półce, kiedy się czyta, obwoluta może się podniszczyć, natomiast dzięki temu, że ona jest, no, okładka jakby zostanie pod spodem, nie powinna się przecierać, nie będzie się kurzyć i tak dalej. Natomiast jak to wygląda, jeżeli chodzi o grzbiety? Jeżeli chodzi o grzbiety, to tutaj mam zastrzeżenie, bo no sami zobaczcie. Wiecie, nie ma tragedii, aczkolwiek no tak fajnie by było, gdyby się, nie wiem, gdyby się postarali, gdyby zrobili z tego albo panoramę, albo gdyby zrobili po prostu czarne, czy jakiegokolwiek, w jakimkolwiek kolorze, czy te grzbiety z napisem, nie wiem, Knightfall, Knightquest, Knightsend i to by wyglądało dużo lepiej, natomiast to wygląda jak jakaś pocięta panorama, także no niezbyt specjalnie, aczkolwiek no słuchajcie, no nie chodzi o grzbiety, aczkolwiek z drugiej strony osoby, które gdzieś tam kolekcjonują te omnibusy, no to bardzo na to zwracają uwagę. Dobra. Jeżeli chodzi o zawartość tych tomów, chciałem tak jeszcze pokrótce powiedzieć, jak to wygląda w odniesieniu do TM Semika. Pokażę Wam zaraz, przekartkujemy, pokażę Wam, jak to jest, wiecie, wydane, na jakim papierze. Zobaczycie, czy w środku są jakieś dodatki. Co jest istotne, tak, powiem Wam też, czy polski czytelnik, który zna Knightfall no, głównie z TM Semików, czy warto, wiecie, wydać No tak w okolicach 1000 zł na te 3 omnibusy. No bo słuchajcie, Knightfall trylogia to jest historia z lat 90., więc o ile jeszcze moim zdaniem ta pierwsza historia, czyli właśnie Knightfall, upadek Mrocznego Rycerza się nie zestarzał jakoś tragicznie, tak Knightquest i Knightsend no niestety już bardzo mocno zalatują latami 90. Więc jeżeli miałbym opisać swoje jakieś tam wrażenia, no to pod tym względem warto, że mamy jakby najbardziej pełne wydanie, jeżeli chodzi o, znaczy pełną historię, jeżeli chodzi o wydania zbiorcze. Przypominam, że wcześniej też były wydawane w softcoverach i w hardcoverach, natomiast no, były dużo uboższe. W Knightfallu nie mieliśmy tego całego preludium do Knightfall, czyli zeszytów, które jakby wprowadzają nas do całej historii. W Knightquestie nie było w ogóle tej historii poszukiwań, jakie prowadzi Bruce, poszukiwanie dr Shondry Kinslowing i ojca Tima Drake'a. Natomiast no tutaj, jeżeli chodzi o Knightsend, mamy dodatkowo dwie historie, które jakby łączą Knightsend z runem Kelly'ego Jonesa, który mieliśmy okazję poznać w 98 roku właśnie w tym semikowych Batmanach, po którego początek mieliśmy okazję poznać, i są to historie Prodigal, w której to po raz pierwszy Dick Grayson przejmuje właśnie kostium Batmana, i Trojka. O Trojce nic Wam nie powiem, bo jej po prostu jeszcze nie czytałem. Prodigal, jeżeli chodzi o samą historię, nic specjalnego, aczkolwiek tak jak mówię, warto kupić sobie to, bo pod tym względem, że no mamy jakby wreszcie, możemy się zapoznać, szczególnie my, fani w Polsce, możemy się zapoznać z pełną historią, no, którą niestety z takich czy innych przyczyn TM Semic mocno okroił. I to jest całkiem zrozumiałe, dlatego że no słuchajcie, gdyby oni to chcieli wydać to wszystko, to popatrzcie, każdy z tych omnibusów ma około 1000 stron. Mamy 3000 stron, czyli policzcie sobie, ile zeszytów 50-stronicowych, bo takie wydawał Semic, Ile miesięcy oni musieliby ciągnąć tę historię? Prawdopodobnie, nie wiem, czy ja dobrze liczę, nie chce mi się liczyć dokładnie, ale prawdopodobnie gdyby oni chcieli wydać to wszystko, to byśmy nie dotrwali do końca tej historii, bo przypominam, że jeżeli chodzi o Batmana, no to ten Semic przestał go wydawać, znaczy ostatni numer wyszedł w grudniu 98 roku, a Knightfall zaczął się w sierpniu roku 95. Dobra, za chwilę pokażę Wam, jak wyglądają te wydania w środku i tak pokrótce też powiem, no głównie porównam do tego, co mieliśmy w Semiku, czyli powiem Wam, o jakie historie jest, o jakie zeszyty, o jakie komiksy mamy, te wydania nam poszerzają całą tą trylogię, czego powiedzmy Semic nam nie dał i postaram się też no jakby powiedzieć, pokazać dlaczego. No i dobra, weźmy sobie pierwszy tom. To jest akurat przeddruk okładki z 500 zeszytu Batmana. I pierwszy tom. Pierwszy tom zaczyna się od Zemsty Bane'a. Mamy tutaj... Aha, właśnie, bo już chciałem powiedzieć o papierze. Papier kredowy, aczkolwiek nie taki, wiecie, wysoko połyskujący, tylko taki fajny, niezbyt gruby, ale nie jakiś tam tandetny papier kredowy. Więc mamy tak, Zemstę Bane'a. I następnie ta Zemsta Bane'a jest trochę grubsza. I kolejne historie, jakie tutaj mamy, to mamy historię z Black Maskiem. Ona jest znana, mieliśmy ją okazję poznać w TM Semikach. Widzicie, ona fajnie, jakby mówię, wprowadza nam tego Batmana, który no zaczyna popełniać błędy, który zaczyna się męczyć. Dalej mamy tutaj historię z Metalhead i tego w TM Semiku żeśmy nie mieli, natomiast ten cały gościu pojawiał się w takich flashbackach, kiedy Batman walczył z Bane'em, prawda? Te komiksy wprowadzają nas znaczy właśnie tak jak one płynnie pokazują, że ta choroba Bruce'a Wayne'a, która go sprawiła, że stał się słaby, że ona nie powstała od tak, tylko no jakby no, narastała, czyli w wyniku tego, że Bruce nie potrafił sobie odpuścić, nie potrafił, że tak powiem, się przespać, nie potrafił powiedzieć sobie dość, zaczynał popełniać coraz więcej błędów, coraz więcej porażek. Tu mamy historię z generałem, którą to historię mieliśmy w Semiku. To dalej jest generał. Wiecie, nie będę wam tego wszystkiego kartkował tak dokładnie, no bo to jest historia, to jest omnibus, który ma 1000 stron, w okolicach 1000, nie pamiętam dokładnie ile. Tutaj mamy akurat historię, która była wydana, to jest to szkolenie Jean Paul Valey. Dalej tego chyba żeśmy w semikach nie mieli. Nie. Natomiast, no mówię, no Knightfall jest w miarę dobrze, znaczy może inaczej, może ten semik w miarę całościowo pokazał nam Knightfall, więc tutaj jakby ten tom nie poszerzy nam jakby bardzo tak historii w stosunku do tego, co znaliśmy z Semika. Natomiast mówię, bardzo jest dużo lepiej, czytając to dużo lepiej mamy pokazaną taką płynność, kiedy ten Batman zaczyna się męczyć. On nie jest tak nagle zmęczony, jak można było odnieść wrażenie, kiedy czytaliśmy Semika. Oczywiście przed każdym tutaj przedrukowanym zeszytem mamy jego okładkę i to jest fajnie, że jest okładka. Można sobie część tych okładek znamy z TM Semika, natomiast no, ponieważ Semik zawsze zbierał dwa zeszyty w jeden, no to około połowy okładek nie było nam dane poznać, prawda? To jest okładka, którą mieliśmy w Semiku 12/95. Także tak to wygląda. Kolory są fajne, wiecie, żywe. Tutaj jest akurat historia, fajnie, że na nią trafiłem. Tutaj jest historia z Two-Face'em, dwuczęściowa, która pojawia się po tym, jak Bruce Wayne już leży na stole operacyjnym. Ona została przez TM Semik wycięta. Nie jest jakoś bardzo potrzebna do zrozumienia fabuły. Troszkę była też taką historią jakby dodatkową. To był raczej, to można traktować raczej jako taki tie-in do Knightfallu niż także nie była wymagana do znajomości głównej fabuły.
Słuchajcie, to jest świetna sprawa, bo rysunki Bretta Blewinsa bodajże, nie pamiętam już, jak on się dokładnie nazywał, ale na papierze kredowym wyglądają świetnie. Ta historia to jest jedna w ogóle z moich ulubionych historii z Batmana, które było wydawane przez TM Semic. Nie dlatego, że jest jakaś głęboka i mądra, dlatego, że jest pięknie narysowana. No i po prostu też fajnie mi się ją czytało, z tego co pamiętam. Dobra, przejdźmy do dodatków. Jeżeli chodzi o dodatki, to tutaj mamy jakieś takie posłowie Chucka Dixona. Mamy też, wiecie co, czy to jest fragment, czy to było wydane jako jakiś komiks, czy to był projekt, który nie wszedł do komiksu, nie mam pojęcia. Ale to jest takie, wiecie, jak w momencie, kiedy Bane... W komiksie jak Bruce zobaczył Bane'a u siebie w posiadłości, no to Alfred leżał już, że tak powiem, obity. Bane no, stanął naprzeciwko Bruce'a. Tutaj widzimy po prostu, jak do tego doszło jakby z drugiej strony, prawda? Dodatkowo mamy tutaj szkice. Tu są jakieś przedruki okładek. Jeszcze dodatkowo to jest chyba ta okładka zeszytu 500 w kilku wersjach one były, ale nie pamiętam dokładnie. Także jeżeli chodzi o... To jest reklama chyba tych wcześniejszych wydań. Jeżeli chodzi o dodatki, no w szału nie ma, ale też no, trzeba pamiętać, że to są, że sama historia jest bardzo długa, no i dołożenie dodatków no dałoby nam dodatkowo dałoby nam, nas sprawiłoby, że ten tom musiałby być jeszcze po prostu grubszy. Jeżeli chodzi o Knightquest, to już na początku dostajemy historię, no, której żeśmy w semikach nie mieli. I powiem szczerze, ja jej nie czytałem. Knightquest jest w ogóle przeokrutnie pocięte zostało przez TM Semic, ale ja pamiętam, że jak czytałem Knightquest, to bo tu jest dużo wycięto zeszytów Detective Comics. Myśmy w Knightquestie dostali w Polsce dużo tych historii z Shadow of the Bat, natomiast mniej z samego Batmana i Detective Comics.
Ja pamiętam, że one jakoś bardzo mi się, te, które były, bardzo mi się nie podobały, ale no mówię, jest tutaj walka Jean-Paula Valley z Robinem, jest pokazany ich konflikt, tego myśmy nie mieli w Semiku. Jest pojedynek z Jokerem, jest pojedynek z Pingwinem bodajże, pojedynek z Two-Face'em, z Clayface'em, więc słuchajcie, jeżeli chodzi o to, co mieliśmy w tym Semiku, to naprawdę bardzo dużo nas ominęło. No niestety nie mogli wszystkiego wydać, bo byśmy, no bo mówię, bo ta historia by trwała i trwała. Szkoda, że nie wydali tego. Świetny design Jokera. Joker, który postanawia zostać reżyserem. Tą historię akurat zdarzyło mi się czytać, więc uważam, że ona jest nawet jedna z lepszych, jeżeli chodzi o Knightquest, o Krucjatę Jean Paul Valey. Imigrant, Dziecko Rosemary to mieliśmy wydane w Polsce. To jest pierwsza część historii chyba z tym, nie wiem jak to się czyta, Abator. Kolejna część tej historii miała miejsce, znaczy była wydrukowana przez TM Semic. To jest część pierwsza, którą Semic pominął. A szkoda. Nie jest to nic specjalnego, tak jak patrzyłem, ale wydaje mi się, że warto przeczytać, bo wiecie, jakby bardziej tak ten Knightquest będzie wydawał się taki, bo w Semiku to było wszystko tak jakby zszyte na siłę, a natomiast tu będzie się bardziej płynnie i całościowo no, czytało tą historię. Widzicie, tutaj jest całkiem sporo rzeczy, których w Semiku nie było. Więc naprawdę jest, jeżeli chodzi o Knightquest, jest sporo do nadrobienia dla kogoś, kto zna tą historię tylko z Semików. I co jest istotne, mamy też tutaj, mamy nie tylko właśnie samą Krucjatę, jak było w poprzednich wersjach, wydaniach zbiorczych Knightfallu.
Tylko mamy też poszukiwania Bruce'a Wayne'a i to jest akurat duży plus tego wydania, bo pamiętam, że ta część Knightquestu chyba mi się nawet bardziej podobała niż same tam nawalanki Jean Paul Valey, Valiego, nie wiem. I w końcu mamy to wydanie Knightquestu, można by rzec, kompletne. I ono się chyba kończy dokładnie w tym samym. Tak, dokładnie tak samo jak w TM Semikach. Tutaj też, tu mamy akurat posłowie Alana Granta, jakichś kilka okładek, szkice. Więc jeżeli chodzi o dodatki, jeżeli ktoś chce, kupuje omnibusy dla dodatków, no to będzie zawiedziony, bo tutaj dodatków praktycznie nie ma. Dobra, popatrzmy sobie jeszcze na Knightsend. Wiecie, chcę to jak najszybciej zrobić, bo nie chcę, żeby ten filmik trwał godzinę, nie? Knightsend. Osobiście mnie ta historia, pamiętam, że męczyła. Raz, że te takie, wiecie, jakieś tam walki ninja na mnie nie robiły wrażenia. Dwa, że wiecie, mogło to też wynikać już z tego, że no Knightfall ciągnął się już 2 lata prawie i być może to już też było, wiecie, zmęczenie po prostu. I w tym trzecim omnibusie mamy oczywiście Knightquest, natomiast też mówię, też jest on pozbawiony kilku historii. Głównie są powycinane gdzieś tam jakieś rzeczy chyba właśnie albo zeszyty Batmana, albo Detective Comics, też już dokładnie nie pamiętam. I słuchajcie, i Knightsend kończy się gdzieś w połowie tego tomu. O, tu się kończył Knightsend w TM Semikach, natomiast jak zaraz Wam pokażę, jak widzicie, przed nami jeszcze sporo. I tu akurat uważam, że to jest bardzo dobrze, że w tym wydaniu mamy te dodatkowe historie, czyli mamy tutaj zeszyty Catwoman, mamy potem tą historię Prodigal i Trojka.
Spotkanie z Killer Crokiem, którego Bane wcześniej połamał. Tu są też dołożone zeszyty z Robina, jest tego dosyć sporo. Tak jak mówię, większa część tomu to jest ta historia, to są już historie Prodigal i Trojka, które nie należą w ogóle, które no jakby nie są częścią całej trylogii Knightfall. Aczkolwiek, tak jak mówię, stanowi to spójną całość, więc akurat z tego jestem zadowolony, że kupując te omnibusy, no mam po prostu wszystko, czyli całość historii i jeszcze trochę, że nie muszę, wiecie, dokupować czy tam Prodigalu, czy czegoś innego, że mam po prostu tutaj wszystko. Słuchajcie, no tak jak w poprzednich tomach, aha, tu jest jeszcze na koniec, jest jeszcze ta zemsta Bane'a 2. Nie będę Wam mówił, o co chodzi, bo już sam nie pamiętam. I też mamy no kilka okładek, jakieś szkice i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dodatki. Słuchajcie, no czy warto to kupić? Słuchajcie, no dostajemy komiksy z lat 90. Z wszystkimi ich, jakby to powiedzieć, no ze wszystkim tym, co komiksy ze sobą niosły w tamtych latach. Natomiast wiecie, no moim zdaniem, jeżeli lubicie historię Knightfall, jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądało to, jeżeli chcecie poznać tą historię w pełni, bo tak jak mówię, no Semic niestety pozbawił nas bardzo dużej części tej historii, no to przygotujcie się na wydatek około 1000 zł. Dla kogoś, kto kupuje omnibusy, to nie jest nic nadzwyczajnego. Natomiast no, ja powiem szczerze, że nie żałuję. U mnie zaważyło to na tym, znaczy jakby takim czynnikiem przemawiającym za chęcią, za tym, żeby zakupić te omnibusy, było to, że raz, że chciałem przeczytać w końcu tą historię w całości. Bardzo mnie interesowało, co działo się między Knightsendem a runem Tony'ego, a runem Kelly'ego Jonesa, którego początek mieliśmy okazję zobaczyć w tym semiku. No i mam pełną historię. Nie muszę się, wiecie, grzebać zeszytami. Siadam, otwieram taką księgę i czytam. Czytam tyle, ile chcę, tak długo jak chcę, więc No i oczywiście sentyment. Ja od Knightfallu zacząłem czytać komiksy, znaczy nie od Knightfallu, numer przed, bo to był Batman 7,95, Knightfall się zaczął w 8,95. No więc dla mnie ta historia ma taką pewną wartość sentymentalną, a poza tym uważam, że sam Knightfall, ta pierwsza historia, że jest jedną z lepszych historii, która może nowego czytelnika wprowadzić w świat komiksów, w świat Batmana przede wszystkim, bo mamy bardzo dobrze zarysowaną postać Batmana, jakie on ma cele, czym się kieruje, no i też mamy okazję poznać całą paletę jego przeciwników. Także to by było tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć.